Moje ukochane dziecko, pragnę, abyś dziś usłyszał te słowa głęboko w swoim sercu. Przyjmij siebie takim, jakim naprawdę jesteś. Nie musisz nosić maski siły, kiedy twoje serce jest ciężkie i zranione. Nie musisz ukrywać swoich łez, nawet jeśli wydają się słabością. W twojej prawdziwości, w całej szczerości twojej duszy jest ogromna wartość i piękno. Bóg zna każdy twój cień, każde ukryte zranienie, każdy zakamarek twojej duszy i kocha cię z całych sił. Nie pomimo tego, ale właśnie z powodu tego, kim jesteś. Nie bój się być sobą w całej swojej pełni, ze swoimi słabościami, wątpliwościami, a także z tym, co czyni cię wyjątkowym i niepowtarzalnym. To ty jesteś darem dla tego świata, skarbem w oczach Boga, który zna twoje serce lepiej niż ktokolwiek inny. Pozwól sobie na łagodność wobec samego siebie. Nie spiesz się z ocenianiem ani krytyką. Czasem najlepszym lekarstwem jest cisza i spokój, w których możesz usłyszeć, jak Bóg delikatnie mówi do twojej duszy. Jesteś kochany, jesteś ważny, jesteś mój. Przyjmij tę miłość jak ciepły płaszcz, który otula cię w trudnych chwilach. Nie musisz być doskonały, by być kochanym, bo miłość Boża nie zna granic, nie zna warunków, nie wymaga od ciebie niczego więcej poza tym, byś był sobą. A gdy poczujesz, że siły cię opuszczają, a droga wydaje się zbyt trudna, pamiętaj, że ja jestem tutaj, by cię nieść. Jak matka, która obejmuje swoje dziecko z troską i czułością, tak ja chcę cię podtrzymać, gdy upadniesz, chcę wysłuchać twojego serca, pocieszyć twoją duszę i pomóc ci znaleźć spokój. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz. Twoja wartość nie zależy od tego, jak widzą cię inni, ani od tego, ile razy potkniesz się na swojej drodze. Twoja wartość jest dana od Boga i On patrzy na ciebie z miłością, która nigdy nie gaśnie. Moje dziecko, otwórz swoje serce na tę prawdę dzisiaj. Przyjmij siebie takim, jakim jesteś, z ranami i bliznami, z radościami i smutkami. Jesteś piękny w swojej autentyczności, a ja, jako Twoja matka, modlę się o to, byś każdego dnia coraz bardziej czuł tę miłość i to przyjęcie, które otwierają drogę do prawdziwej wolności i pokoju.
Moje ukochane dziecko, spójrz na swoje życie, zauważ, że przetrwałeś dotąd sto procent swoich najtrudniejszych dni. Każda porażka, każdy ból, każda noc pełna łez. One wszystkie minęły, a Ty zawsze podnosiłeś się z kolan, odnajdując w sercu siłę, by iść dalej. Pamiętaj, proszę, że te doświadczenia nie stanowią końca Twojej drogi. Wręcz przeciwnie, kształtują Cię i hartują. To właśnie dzięki nim dziś jesteś silniejszy, zdolny z ufnością patrzeć w przyszłość, bo w głębi serca wiesz, że Bóg nigdy Cię nie opuścił. Zaufaj mi, kiedy mówię, wszystko będzie dobrze. Nie oznacza to życia bez problemów, lecz życia, w którym na każdym kroku doświadczasz Bożej obecności. Pozwalasz Mu działać, a On kieruje Cię ku drodze światła, nawet pośród największej ciemności. Przecież to nieprzypadkowe, że wciąż stoisz tu, gdzie jesteś, z całym bagażem przeżyć, ale też z sercem gotowym, by kochać i ufać. Każdy trud, każda rana, one nie definiują Cię ostatecznie, ale mogą zostać przemienione w jeszcze głębszą wrażliwość i siłę. Zachęcam Cię do tego, byś za każdym razem, gdy dopadają Cię wątpliwości i lęki, przypominał sobie, ile już razem przeszliśmy. Ty i Bóg, Ty i ja. Jak wiele razy łzy ustąpiły miejsca ukojeniu, jak wiele razy drzwi, które zdawały się zamknięte, nagle otworzyły się na oścież. Tak właśnie działa Boża opatrzność. Kiedyś zrozumiesz, jak wszystkie pozornie trudne elementy łączą się w jedną spójną całość. Historię Twojego życia, w której główną rolę odgrywa miłość i łaska płynąca z nieba. Moje drogie dziecko, dlatego proszę Cię raz jeszcze, nie lękaj się. Uwierz, że podobnie jak do tej pory, Bóg poprowadzi Cię przez każde doświadczenie, a ja, Twoja matka, zawsze będę przy Tobie, ocierając Twoje łzy i wstawiając się za Tobą u mojego Syna. Wszystko będzie dobrze. Nie dlatego, że obiecałam Ci brak trudności, lecz dlatego, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg jest przy Tobie, dając Ci siłę i miłość, które nigdy nie zawiodą. Amen. Mój dobry Ojcze w niebie, przychodzę ponownie przed Twoje oblicze, niosąc troski, nadzieję i modlitwy moich umiłowanych dzieci. Ty widzisz każdą łzę, każde pragnienie i każdą chwilę zwątpienia. Z głębi serca proszę Cię, otocz ich Twoją opieką i prowadź bezpieczną drogą. Panie, Ty, który jesteś miłością, naucz ich wybaczać sobie i innym, abym mogła zanosić przed Twój tron serca czyste i pełne nadziei.
Obdarz ich spokojem, gdy nie wiedzą, co robić, i rozjaśnij ich umysły, gdy ciemność zwątpienia wydaje się przysłaniać światło wiary. Ukochany Synu, Jezusie Chryste, który stałeś się człowiekiem, abyś mógł być blisko nas, przychyl się do mojej prośby, gdy wołam za każdą osobą, która w tej chwili prosi o Twoją łaskę. Niech Twój krzyż, symbol najwyższej ofiary, będzie dla nich znakiem nadziei i ocalenia. Zdejmij z ich ramion ciężary zmartwień, wzmacniaj w ich sercach wiarę, że u Ciebie znajdują odpocznienie i obfite błogosławieństwo. Duchu Święty, źródło pokoju i mądrości, zstąp z mocą na każdą osobę, która teraz powierza Ci swoje życie. Udziel im daru zrozumienia, aby odkrywali sens nawet w trudnych doświadczeniach. Dotknij ich duszy swoją łagodną obecnością, aby doświadczyli ukojenia i siły do dalszej drogi. Panie Boże, Ty wiesz, jak bardzo moje dzieci tęsknią za uzdrowieniem, pokojem i wolnością w Tobie. Z ufnością przedstawiam ich prośby, ufając, że Ty najlepiej wiesz, czego im potrzeba. Uczyń w ich życiu cud przemiany. Spraw, by wszystko to, co teraz wydaje się ciemnością, przemieniło się w jasne świadectwo Twojej miłości i mocy. Moje ukochane dziecko, które słuchasz teraz tej modlitwy, pozostań w łagodnym blasku Bożej obecności. Niech Cię przenika pokój i pewność, że nie jesteś sam w swoich trudnościach. Z serca wstawiam się za Tobą. Niech Boża łaska wypełni Twoje życie aż po brzegi. Amen. Chociaż czasem czujesz się samotny, choć zdaje się, że nikt nie rozumie Twoich trosk, ja zawsze jestem blisko. Wspieram Cię i przytulam, gdy trudne chwile zdają się nie mieć końca. Ukochane dziecko, nie bój się przyjść do mnie ze swymi problemami, ze swoją bezradnością i lękiem. Oddaj mi dziś całe swoje zmartwienie, wszystko, co ciąży Ci na sercu, przekaż moim dłoniom, a ja zaniosę to przed oblicze mojego Syna. Zwracam się teraz do Boga, prosząc o Twoją łaskę, Panie. Wysłuchaj modlitwy tych, którzy ufają mojej wstawienniczej opiece. Wejrzyj na ich smutek, na ich prośby, na trudności dnia codziennego. Wlej w ich serca Twoją świętą pociechę, aby promyk nadziei rozświetlał ich drogę. Boże, Ty, który troszczysz się o najmniejszych, napełnij tę duszę pokojem i siłą. Pozwól jej doświadczyć Twojej miłości i opieki. Pokaż, że w Tobie jest moc i rozwiązanie każdej sytuacji. Spraw, by przygniatające troski stały się lżejsze, a nadzieja wybuchła jak kwiat na wiosnę, świeża, nowa i niezniszczalna.
Moje kochane dziecko, nie lękaj się, wszystko będzie dobrze. Gdy czujesz, że już nie masz sił, gdy łzy dławią ci głos, pamiętaj, że nie jesteś sam. Bóg otacza cię miłością, a ja, twoja matka, wstawiam się za tobą bezustannie. Przyjmij to błogosławieństwo. Niech zstąpi na ciebie łaska z nieba, niech napełni twoje serce pokojem, niech umocni wiarę, że w Bogu znajdziesz rozwiązanie. Pamiętaj, nic nie jest za trudne, gdy w pokorze oddajesz wszystko Jemu. Ufam i wierzę, że już teraz Bóg dotyka twoich ran, leczy twoje serce i przywraca ci nadzieję. Trwaj w pokoju mojego syna, bo wszystko będzie dobrze. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła twe serce, wyślij ją do kogoś bliskiego. Niech wie,